Siemano mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku z Call of Duty cztery Modern Warfare. E, uznałem, że zagramy sobie... E, uznałem, że zagramy w Call of Duty, bo dawno nie grałem w Call of Duty.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
I co jest? Czy mi się wzięło ten?
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there.
Od misji, na której ostatnio skończyłem.
Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
Dobra, nie. Jest samouczek chyba. Ta, jest samouczek, zajebiście.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Dobra, dawaj mnie tą giwerę, zapierdalamy tu.
You know the drill. Go to station one and aim your rifle down range.
Kurwa.
Now aim your rifle down range.
No, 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 dawaj.
Now, each target while aiming down the sights.
Jeb, jeb. Nie, jest git.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip. Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood. I want you to shoot the targets through the wood.
Dobra, kurwa, jestem zajebisty.
Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal. Now I'm gonna make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can.
No, no, dawaj to. Jeb, jeb. Kurwa, jeb, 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 jeb. Nie, no jest... <clears throat> Jestem zajebisty w tą grę.
Proper good job, mate.
<clears throat>
Now go get a sidearm from the armory.
Kurwa, znowu mam tą jebaną chrypkę. Znaczy znowu, kurwa, teraz jakąś większą.
Good. Now switch to your rifle.
No, jeden, jeden.
Now pull out your sidearm.
No dawaj, dawaj.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
No. Skończ pierdolić, o.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Kurwa. Jezu, nie to.
Knife the watermelon.
Kurwa. O.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable.
Kurwa, rozjebałem tego arbuza. Co, dumny jesteś?
Captain Price wants to see you.
Dumny jesteś ze mnie, Andrzej? Andrzej, dumny jesteś? Arbuza, żebym rozjebał nożem. Kurwa, i to jak go posiadkowałem, ino rozpa. Ale został ci, zostały ci kawałki, wpierdol se. Tap, aby śledzić. Użyj wskazu, wskaźnika celów, aby znaleźć kapitana Prince'a. Dobra, mamy pana kapitana Prince'a, ty kurwa komando.
It's the F M G, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
B pięć.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
Kurwa, się C S przypomina jeden sześć, co?
Soap, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to our station.
Ta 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 ta.
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds. Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds. Good luck. Climb the ladder over there.
Po tamtej, kurwa, no pokaż mi, kurwa, to może być milion. Ja pierdolę. Spójrz w górę do drabiny i naciśnij klawisz ruchu do przodu, aby wejść. No jestem.
Pick up that M P five and four flashbangs. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that, you will storm down the stairs to position two.
A. O.
Pick up that M P five and four flashbangs.
<laughs> Fajnie.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
Nie, tego nie chcę.
After that, you will storm down the stairs to position two. Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
Kurwa, że im się chciało.
Grab the rope when you're ready. Go, go, go! Hit the target! Position two, go!
Gdzie ja, kurwa, mam zbiec? Ja pierdolę. Mam do środka wejść. Dobra, ta.
Hit the targets! Flashbang through the door!
Czym? Czwórka.
Position four, hit the targets! Position five, go!
Nie. Co jest?
Hit the target! Six, go! Flashbang through the door!
Gdzie? Tu? Nie, tu. O kurwa.
Final position, go! Sprint to the finish! Pretty good, Soap.
Zajebioza, pięćdziesiąt sekund.
Climb up the ladder if you want another go. Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourselves sorted out. Wheels up at oh two hundred.
Co, nadaje się?
Dismissed.
Prince nadaje się? Dobra, normalny. Tak. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie, dawno w to nie grałem, co nie? Ewentualnie zagramy drugi raz na, na tym, na weteranie.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia.
Myślę, żeby robić bynajmniej w jednym odcinku jedną misję, tutaj jest ich sporo tych misji jest chyba.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Z dwadzieścia odcinków powinno wyjść.
There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
No tak. Mamy helikopter, wpierdalamy się w statek, co nie? I wygrywamy to. Ugrywamy to, co nie? To jest mój plan. O kurwa, cygaro, daj da macha.
Copy, two four.
Dej macha. No dej macha. Kurwa. Jak chcę cyg... Kurwa, sam jaraj się nie podzieli, ja pierdolę. Ale jak kopci jebany. Jak kopci jebany, ja pierdolę. Ja kiedyś paliłem cygaro, to żeby kurwa taki efekt uzyskać, to człowieku. Tak się trzeba najebać. No, cyk, w dół, spuszczamy się.
Weapons free.
Bridge secure.
Pierwszy.
Hold your fire.
I chuj, jeszcze flesza im.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck.
Co nie?
Over. Roger that.
Wyjebane drzwi.
Squad on me.
Co mieli za bronie? Fajne mieli jakieś bronie? Czy oni byli bez broni? A, wyjebaliśmy czterech bezbronnych typa, zajebiście.
Stairs, clear. Last call. Hallway, clear. Sleep tight. Crew quarters clear. Move up.
Kurwa, na śpiocha i bierzemy, co nie? O, lodówkę mają. Dobra, gdzie ja mam iść? Po drabinie w górę, czy co? A, tu je otworzyli, dobra. Sorry mordy, idę już do was. O, ja pierdolę. Co jest?
Ready, sir.
Kurwa, jak się dziwnie chodzi, ja
Fan out. Three meter spread.
Got two on the platform.
pierdolę.
I see them.
Dobra, zapierdalando, co?
Weapons free.
Roger that. Tango down.
Kurwa, typ nie zauważył, że do niego napierdalam, co nie?
Target neutralized.
Napierdalam, no boję się od tej odbijają, a kurwa, typ wyjebany. O, kałacha mamy. Bierzemy kałacha. I drugiego. Reloada jeszcze szybko zrobimy. To jest mój czy ich?
We've got company.
Mój gaz, kurwa. Do gazu ich.
Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Zapierdalando. Aj, wyjebało.
Bravo six, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out.
Gdzie ja, kurwa, co jest?
Copy, Hammer. Warcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Czy ja mam za nimi chodzić?
Roger that.
Ja pierdolę. Ja, ale to jest bez sensu, kurwa, ja tutaj już mi, kurwa, tam zaszedł, kurwa.
I like to keep this for close encounters.
Gdzie wy jesteście?
Two right, mate.
A, kurwa, sobie oglądasz ten.
On my mark, go. Check your corners. Move. Check those corners.
Clear left. Clear right.
Hallway, clear. Move up.
Dobra, tutaj czysto. Sprawdziłem koniec, co nie? Żeby nas nie zaszli od tyłu.
Clear right.
Stairs, clear.
Kurwa. Cyk.
Movement right.
Co tutaj mamy? Kurwa, spraya im po nogach, po girach, ja pierdolę. I granatem ich, kurwa.
Tango down.
Hallway, clear. Check your corners.
Clear left.
Move up.
No kurwa, czemu jak ja idę w tamtą, idziecie w tamtą?
Stand by, on my go.
Standing by.
O kurwa.
Flashbang out. Go.
Kurwa, wy mi flesza na pizdę daliście, co nie? No nie wiem, kurwa, którzy są moi, którzy są, kurwa, ich.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Bo kurwa, w tym świetle wszyscy po no to samo wyglądają.
Squad on me. Move up.
O kurwa, ale rakiety. O kurwa. Co jest? Aha, kurwa, typ się w kontenerze skampił, ja pierdolę.
Covered. Move up.
Ludzie się nawet, kurwa, kampią, Jezu, boty się nawet kampią, kurwa, w tej grze już.
Squad on me. Move up.
Pa, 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 co teraz robię? Nie ma, kurwa. Dobra, biorę, kurwa, M P.
Stay up.
No, otwieraj to.
Ready, sir.
Skopa wypierdol.
Go.
Wyjebał.
Clear left. Movement right.
Move.
O kurwa. No kurwa, nie zasłaniaj, bo go nie zabiję.
Move up.
Już nie żyje. Kurwa, na te kontenery trzeba uważać. Kurwa. Co, kurwa, tak fajnie? Kurwa. Jaka padaka jest grana, ja pierdolę. O kurwa, granat! Nie, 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 nie. Kurwa, co się odpierdala tutaj? Co jest, kurwa? No kurwa, nie zasłaniaj mi! Pedrylu! Dobra, to jest sojusznik. O kurwa.
Tango down.
Report.
Dobra, wyjebani.
All clear?
Roger that.
I'm getting a strong reading, sir.
Kurwa, padaka.
You might want to take a look at this.
O, tutaj mamy, kurwa. O, co jest? Trumna jakaś, ja pierdolę.
Baseplate, this is Bravo six. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers, probably mixed. We better go.
So, grab the manifest in the container. Move.
Ja mam coś z tym wziąć?
All right, everyone topside.
Ta, dobra.
Double time.
Spierdolando.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Kurwa, nie blokujcie.
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound!
Siema.
Shit!
Six, come in. Bravo six, what's your status?
Shit! What the hell happened? The ship's sinking! We've got to go! Now!
Bravo six, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo six.
Ej, zatapiają mi kurwa ja, ja, łajbę.
We're on our way out. On your feet, soldier. We are leaving.
Ja sobie ją przejąłem, a kurwa oni zatapiają. Ja pierdolę, co za pety.
Move your asses! Come on, let's go!
To mój jest mój statek.
Back on your feet.
Chamy.
Let's go.
Kurwa, kraken nas zaatakował.
Go, go! Keep moving!
Kurwa, się dziwnie chodzi, ja pierdolę.
Come on, come on.
Chuj dziwnie się chodzi. O kurwa.
Talk to me, Bravo six. Where the hell are you?
Spierdalando.
Stand by. We're almost there.
Kurwa, Titanic.
Which way? Which way to the helicopter?
To the right, to the right.
Jezu, gdzie ja się pogubiłem? Gdzie ja mam iść? Tu?
We're running out of time! Come on, let's go!
Ta, tu, dobra. No Titanic, patrz ta.
Keep moving.
Where the hell is it?
Kurwa, śmiesznie by się było, by, by było, jakby się kurwa tak poślizgnął i tak się wyjebał, co nie? No czekajcie, kurwa. O, wąsarz mnie uratował.
We're all aboard. Go.
Roger that. We're out of here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base.
Kurwa, cały statek zatopili, ja pierdolę. Call of Duty Modern Warfare. O. Dobra, następna już się ładuje. Ale jestem ciekaw, która już jest minuta.
Cars inbound.
Continue tracking.
Kurwa, to jest samochód, nie czołg. A to jest czołg, kurwa. Jak zapierdala. Co jest? Co jest, kurwa? Czekajcie, mogę zatrzymać? Mogę. Zobaczmy. Dopiero piętnasta minuta, dobra. Lecimy dalej.
كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
Czekajcie. Dobra, już jest git, już jest git, sorry za przerwę. <clears throat> Ej, co jest? Ja byłem na statku. Potem w helikopterze. A teraz mnie tutaj kurwa gdzieś na tyły ładują, co nie? Do jakiejś kurwa jakuzy.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Kurwa, widzę jaki dobrobyt. Kurwa, <laughs> wojsko popierdala, czołgi popierdalają, samochody rozjebane. Kurwa, to jak było u was wcześniej. Kurwa, nówka sztuka do sprzedania widzę.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Dobrobyt, wpierdalają się komuś na chatę. Kurczaka zajebał. Tu spierdalają chłopy. No, jeden kurwa, o, wyjebał się. A drugi? No, drugi też. No to kurwa niezły dobrobyt, co nie? Kurwa dobrobyt jak w burdelu. Ale szyberdach mają, kurwa, na bogato.
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
Tutaj kolejnych, kurwa, rozstrzeliwują. Tutaj też. Co się tu kurwa odpierdala? To jest kurwa dla nich dobrobyt? To jest zwykłe szare chłopki, kurwa, się, się strzelają, kurwa, nie wiem z kim, bo tu nikogo nie widać. O, kurwa, w cudzysłowie z żołnierzami, taką Al-Kaidą, kurwa.
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم.
Ach, mi tam goniana. O, ty kurwa pies go by go wpierdolił.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
A co on ma tutaj? Kurwa, on nabój ma tutaj. <laughs> Kurwa, chłop się chowa, kurwa, w śmieciach.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة.
Ja pierdolę.
كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
O, więcej ich.
I co się tutaj będzie odpierdalać?
حربنا من أجل النبيلة قد بدأت.
No na razie to mnie kurwa wyciągnął, no zajebał mi kopa. No niosą mnie gdzieś, niosą. No kurwa. Koloseum. Kurwa, ale szpetny ty masz ryj. No kurwa droga krzyżowa, co? Pasja, kurwa, ojca Martina.
سنقوم باللقاء بالقضاء على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Co się tu odpierdala?
كذا ابتدأت.
Aha. No kurwa, to jakiś gangsta. Kurwa, ojciec Makuzy. No i mnie zajebał, odjebał mnie, kurwa, i co, koniec gry?
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
A ja miałem wszystko z wizji, z oczu prezydenta.
In less than three hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Dobra.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
A ja będę musiał go teraz uratować.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Dobra, lecimy. Zapierdalando. No już mnie przebiliście, bo już bym chciał grać. Do...
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
O! Ja wiem, co to za misja.
Look out.
Ja teraz mam iść tutaj.
Loyalists, sir. Are those the good Russians or the bad Russians?
Wąsacz, chodź.
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
That's a kill. Good work. There should be a few more guard posts up ahead. Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the northwest.
O, ja mam snajperkę, dobra, nie, to ja nie. Gdzie idziemy? Tam idziemy, dobra. No i już resztę misji nie pamiętam, pamiętam tylko ten początek, co nie? Tam siedzą.
Enemy down. Enemy down.
Dobra, odjebani są. Ilu było? Dwóch. O, kibele kurwa nawet mają, na bogato, na bogato. Dobra, oni mi chyba tutaj drzwi muszą otworzyć. No.
Gaz, you smell that?
Yeah.
Chyba nie. I co my robimy, kurwa?
Welcome to the new Russia, Capitan Price.
Co jest, kurwa?
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
Skąd oni?
B M twenty-one's on the other side of the hill.
Ja pierdolę, ilu ich, kurwa.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
Dobra, biegniemy.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Kurwa, weźcie się przesuńcie, bo ja kurwa ich mam tam odjebać, a nie kurwa tak jakby.
Ваня, приближайся, приготовься к атаке. Жди моего сигнала. This way.
A, no to nie mogę, dobra.
There's a good spot where your sniper can cover my men.
A, tutaj jest fajnie.
Soap, over here. Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
All units, commence the attack.
Soap, get down here! Move! Enemy contact north.
Kurwa. Shift mi się skończył.
Soap, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Kurwa, ja tu nic nie widzę. Gdzie oni są?
Man down.
O, tutaj w oknie jest. Aha, jak ja obrywam?
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops.
Giń, kurwa.
This way!
Gdzie ja mam iść? Dobra, przeskakujemy.
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
A my idziemy tędy, a bo my górą tutaj będziemy iść, dobra.
Take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Oni tutaj kurwa im dół spuszczowali.
Какой статус?
Tak, kurwa, ja się wpierdalam.
Сколько времени тебе нужно?
A nie mogę tędy. Czy naokoło?
Ладно, я буду проживать, останавливать их.
We should just beat it out of them, sir.
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Not yet.
No kurwa.
No kurwa. Gdzie są jeszcze? O, tu mamy oponenta. Dobra. Idi kurwa na chuje. Pięć. Masz kurwa. Rozsadziło ci dupę, co?
Changing mag.
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs.
Gdzie mamy iść?
What about our informant? He's running out of time.
Help us!
Dobra, mamy tam iść, ta? Dobra.
The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
O, czołg. Piątka, kurwa. O, i wyjebało go.
Good. Now we are making progress.
Hostiles to the east.
Follow me to the power station.
Kurwa, coś za skupienie. Gdzie jeszcze mam jakichś typów do odjebania? A co moi, dobra. No ja wiedziałem, że musimy iść na tą górę. Tylko oni chcieli kurwa im pomóc.
Look, the final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious.
Dobra, lecimy linami.
Captain Price, I need to ask...
Już mogę?
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
Where is he?
Что себе пос... The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it?
O kurwa.
Now go and sit in the corner.
So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Kurwa. Zajebać go trzeba. Kurwa, zdradził nas. A wy kurwa go zostawiacie? Kurwa, sznela. To jest mój? I co jest? Kurwa, skąd on tu? On jeszcze żyje. A kurwa, i się wy wypłoszyłem.
Man down.
O kurwa.
Jebany, zaskoczył mnie kurwa za tego okna.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Kurwa, wyjebani. Skąd on się kurwa tutaj wziął, jak ja tutaj stąd przyszedłem? I co teraz? No spoko. Dobra, idę.
Gaz, go round to the back and cut the power.
A, dobra.
Soap, get ready.
A, dobra, tutaj idziemy. Czy obchodzę z nim? Nie. Dobra.
All right.